Siemka ludziska, ja jestem Harry i pykamy sobie w Metro 2033 Redux. W poprzednim odcinku skończyliśmy tutaj i walczyliśmy z tym potworem. Ja postaram się jakoś tutaj go uniknąć. On gdzieś tutaj spaceruje. Mamy to, to. Dobra, to. Okej. No bo w poprzednim odcinku mieliśmy problem go pokonać. Dobra. I jakoś tak wyszło, że nie wyszło nam. Jesteśmy ogólnie w bibliotece, moi drodzy. Dobra. Tutaj chodźmy. Mamy dużo amunicji. Czekajcie. Dobra, jakby co. Bo te noże mogą nam nie pomóc. Okej. Ja mam wrażenie, choćby on tu był, ty. Okej. A. Dobra. <clears throat> Więc zabarykadował nam tutaj przejście. To test? Tap. Wiedza to potęga. Wyświechtany slogan. Przed wojną nikt już chyba nie zastanawiał się nad prawdziwym sensem tych słów. Wiedza była dostępna dla każdego. Ojczym opowiadał, że przenośny telefon pozwalał znaleźć odpowiedzi na dowolne pytanie. Wystarczyło parę ruchów palcem. Nikt nie zaprzątał już sobie głowy nauką, szukaniem ani pamiętaniem wiedzy. A potem nagle w jednej chwili ta wiedza wyparowała. Telefony zanikły, baterie się wyczerpały, a ci, którzy nie chcieli wcześniej napalić umysłu wiedzą, odczuwają głuchą pustkę. Wiedza znów stała się potęgą i wartościowym towarem, zbyt wartościowym. Tu, w wielkiej bibliotece, zmagazynowano więcej wiedzy o ziemi i człowieku niż gdziekolwiek indziej, ale za każdą literą wyrwaną z jej przepastnych drzewi trzeba płacić krwią. Okej. No tak, no w sumie to trochę racji tutaj jest. Wszystko poszło teraz w niepamięć. Wszystkie te... Okej. Dobra, poszedł gdzieś tam. Moi drodzy. Tutaj możemy to otworzyć? Nie. Więc, czyli musimy iść tam, gdzie on poszedł. Okej.
Aj, Uspokój się, tutaj jest pusto w sumie. A nie aż tak pusto. Ale mamy... No uspokój się, już idę ci stąd. Ja pierdzielę. Okej. Tutaj coś mamy wartościowego. Oprócz tego to nie. Moi drodzy, więc idziemy tutaj tędy. Oj ty! Jak mi przyjebał ty! Okej. Ty, uspokój się! Dobra, on chyba... Dobra. Dobra. Szybko pitamy stąd. Typie, okej, on gdzieś tam poszedł. I my, aha, i my musimy iść akurat tutaj, tam gdzie on, tak? Zajebiście, no. Dobra. Czy on nas gdzieś prowadzi? Czy nie? Dobra. Dobra. Dobra, chodźmy tutaj na razie. On chyba... A tutaj mamy skok w dół, tak? Dobra. Okej, więc idziemy. Tutaj chyba nic nie ma. Więc chyba... Musimy iść tutaj. Bo nie chcę spaść w dół, bo nie chce mi się wracać. Tutaj coś jest? Nie. Tutaj nic nie mamy. Cały czas słyszymy te warczenie, moi drodzy. I to mnie niepokoi. Dobra. Gaś. Światło! Typie, uspokój się. Dobra, otwórz to. Okej. Dobra. Typie, Dobra. Okej. Ja nie wiem, gdzie ja poszłem, ale dobra, ty. Dobra. Dobra. Pitamy szybko. Dobra. Okej, ty. Okej. Dobra. Co się teraz wydarzy? Ty, jakie bydle to! Ja pierdzielę, ty. Odsuń się.
Dobra, walczą. Choćby King Kong z tym, z Godzillą. Te też podobna scena, no. Okej, i poszliśmy w dół, no. Mam nadzieję, że on kuźwa kaput, no. A, jednak, tak, kaput, dobra. Jednak nam się udało tutaj uciec, albo i nie. Musimy tutaj uciekać. Dobra, udało nam się. Więc jest gitara, siema. Nie wiem, czy coś tam było, czy nie, no ale mogliśmy coś ominąć.
The underground depository was a frightening place, and I had no idea where or what to search. But I refused to think that all my efforts would come to nothing.
Okej, no właśnie, no. Kurde, blaszka. Moi drodzy. Okej. Dobra, tam są te bydlaki. Więc musimy jakoś tutaj tak przejść. Niezauważeni, moi drodzy. Bo tamtą stroną też bym przeszedł w sumie. Tutaj po cichu. Jedz sobie, jedz. Nie panikuj zbytnio. Aj, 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 aj. Aj, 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 aj. No już się zaczyna te muchy i wszystko inne badziewie, no. Pokaż mi, co ty tu masz. Dużo rzeczy, no. No jesteśmy bogaci, moi drodzy, będziemy bogaci. <clears throat> Mała, mała wyprawa i co? Tutaj mamy jakiś kod, którego nie znamy na pewno. Tutaj też nic. 5. Nie wiem, co to jest, piąte piętro czy jak. Aha. Dobra. I co? Będziesz tak nurkował? Dobra. Okej, dobra, tutaj nie. Ale... Kurde, wy jesteście wszędzie, no. No. Dobra, on gdzieś poszedł. Tędy nie, schodzimy na dół. W ogóle. Którędy my mamy iść? Gdzieś tam tędy. Okej, ale chyba... Nie dołem. Dobra, on poszedł gdzieś tam. Więc... My możemy iść w spokoju tędy. Raczej tak, nie? No raczej tak, tutaj nic ciekawego nie będzie. Więc... Idziemy wyżej. Tutaj u góry chyba też nic nie będzie, no. Oprócz...
Dobra. Oni tutaj gdzieś... Dobra. Ja bym chciał... Dobra, czy tutaj... No oczywiście, że coś jest. Moi drodzy. Dobra. Ja nie wiem, gdzie on tam lata, ale lata mu klata. No nie drzyj się tak, chopie. Coś ty u siebie jesteś, czy co? Dobra. Kurde. Drze pizdę. Nie, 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 nie. Okej, i co? Dobra, on gdzieś tam poszedł. Dobra, mamy to. Lecimy teraz do góry. Na sam wierch. I lecimy tutaj. Czy tutaj coś jest? Oprócz buta to raczej nie. Uff. Dobra. Okej, co teraz? Mamy tutaj zejść? Tutaj mamy zapis, moi drodzy. Widzę, że z tymi potworami chyba też nie warto walczyć. Tam jest jakieś światło. Światło w tunelu, moi drodzy. Teraz to ma przynajmniej jakiś sens, nie? Dobra, czy tutaj coś jest? Raczej nie. Typie! Przepraszam, nie chciałem, ty! Typie, Ja już spierdzielam, no. Dub mi przyjebał. Nie tędy. Dobra. Spierdzielamy stąd. On nie wie, co się dzieje, moi drodzy. Dobra. Okej. Dobra. Szybko. One chyba śpią, moi drodzy. No. I to dlatego tak tutaj, tak to wyszło. Dobra, coś mamy tutaj. Jakiś kluczyk. Do czego to ja nie wiem. To chyba zrobić sobie legowisko, moi drodzy. I to jest ten problem właśnie. No bo wtedy wleciałem, nie zauważyłem. Dobra. Już jesteśmy w budynku, moi drodzy.
Tam coś jest. Tu coś jest, tam coś jest, tam się szkubnie, tam się nie szkubnie. Tutaj chyba nic takiego poważnego nie ma. Wszystko wszystkim, ale bez przesady, dobra. Czy tutaj coś jest? Tak, tu możemy iść dalej, tylko chcę jeszcze sobie to sprawdzić. Czy tutaj coś ciekawego jest? No raczej nie. To tutaj jest. No widzicie, jednak jest. Dobra, mamy co nieco. Więc teraz możemy spierdzielać. No i się bogacić przy okazji, no. Dobra. Zamknij drzwi. I tutaj, aha, cutscenka jest, dobra. I on sam ma znaleźć to wszystko. Czy jak? Aha, więc fajna zabawa w sumie. Tutaj. Mamy jeszcze dużo czasu, no. I co? Aha. Ale nie hałasuj tak, panie. Podupcyło cię. Kurwa. No w sumie szukać czegoś, czego on ma szukać, ale sam nie wie, czego ma szukać, więc takie trochę porąbane, no. Tutaj. Nie wiem, czy to ogólnie w książce, jak czytałem, to było to takie coś, że trzeba znaleźć książkę, tak? D6, ty jest! Ale tutaj jest mowa właśnie o tym D6, a tutaj, a w książce, bo to tak, że tam było, tam szukaliśmy książki, która ma wiedzę całą tam jakąś, nie? Jakoś tak to wyglądało, no. Dobra. Okej. I co, i tyle? I to nasza cała ten?
I had found the D6 documents, but Miller had not yet returned.
Podróż do Sparty.
Without his help, I wasn't certain I could get out of the library alive. But everything depended on it.
Tylko no właśnie. No tak, no właśnie, to jest ten... Właśnie to jest to. Nie no, ale damy radę, nie? Tragedii chyba nie będzie. Okej. Wydostaliśmy się jakoś z biblioteki. I co? I teraz idziemy do Sparty, tak? Moi drodzy. Okej. Okay. Ciekawe. Dobra, i co teraz? Aha. Aha. Okej.
Oh, where you going, my man?
Zmierzać.
I'll take you there for 50 bullets.
Aha.
Kto to jest?
So you made it, Artyom. I had my doubts, to be honest.
No ja też nie, no.
Did you find anything?
Okej.
Okay, saddle up. По коням, ребята!
No. No to lecimy, no.
So, where are we going? To church. Artyom, does the name Khan ring a bell? He helped us find you. I still don't know how he did it.
No. Okej, więc wsiadamy i robimy brum brum.
Music.
Nie, kuźwa, dajesz, no.
What you doing?
Okej. Jedziemy. Ale ładnie tutaj, przytulnie. A to ja nie mam nogów. Halo. Co się tu dzieje, mój drogi? Okej. Dobra, i oto jesteśmy, no.
The first, and so far the only, human outpost up here. Sparta's outdoor base.
Aha.
Look around. In the meantime, I'll check the documents you brought.
Dobra. Więc my się możemy tutaj rozejrzeć. I
I was put in charge of radio monitoring.
dobra.
Our hope was to
Dlaczego w kościele? Czy chodzi o grube mury? Czy ludzie Millera sądzą, że tutaj mogą czuć się bardziej bezpieczni? Dziwne, że nawet ci, co stoją twardo na ziemi i potrafią patrzeć śmierci prosto w oczy, nadal szukają jakiegoś oparcia w niebie. Stalkerzy o tym nie mówią, ale u wielu z nich widziałem krzyżyki zawieszone pod ubraniem. Ktoś kiedyś powiedział, że po apokalipsie świat odwróci się do góry nogami. Piekło rozpanoszyło się wprost na powierzchni, a więc ludzie nie pozostało nic innego, jak schronić się w dawne pieklne dziedziny. Dlatego być może najpewniejszym schronieniem na powierzchni okazuje się stare kościoły. Nic nie wiem na temat wiary, ale te ikony i freski zdobiące kościelne mury sprowadzają nawet na mnie jakiś dziwny spokój. Zupełnie jakby grzesznicy, którzy zniszczyli stworzony przez Boga świat, mieli wciąż prawo oczekiwać odpuszczenia. Mogli nadal modlić się o zbawienie.
contact the government.
Okej, tutaj co mamy?
Artyom, I'm building.
Jakiś fajny arsenał, ty.
Take whatever you like. First, they didn't directly target civilians.
Dobra.
And nobody thought this would be a war that would end at all.
Okej, no przydają się, przydają się.
As I was monitoring the radio, I picked up a lot of weird stuff in the beginning too.
No, N, noktowizor. Okej. Dobra, dostosuj.
The others, you can't find stuff like this in the metro. It's the latest military equipment.
Tutaj.
Subs kept waiting for orders.
Może to bym tutaj.
No one.
Zainstaluj.
It's not that anymore.
To nie, ale tutaj może być.
It's there. The Begging me to check if their families were among the survivors.
Tak. Może być tutaj.
I couldn't do anything.
A to nie.
Some of the subcos decided to get their revenge and went to their launch positions.
I dostosuj. Nie, tutaj też nie.
Others reasoned that since the world was ruined, more killing was pointless.
Ej, nie, nie, dostosuj. Niewielu rozbłysk i częściej tłumi dźwięk.
Back on Metro a long time.
Okej.
They could stay submerged for half a year at least.
Okej, może być.
Some of them, but not all.
Dzięki.
I still shiver when I remember these days.
Tutaj ty co macie? A, łącze. Wy tutaj też nic nie macie, nie? Ty rąbiesz drzewo. Czy ja mogę gdzieś zakupić te tutaj amunicję i inne tego typu rzeczy? Cześć.
Hey there, Artyom.
Cześć, cześć. Witam serdecznie. Dobra. Widzę, że tu można normalnie oddychać. Moi drodzy. A, siema Han.
Hello there, Artyom. I told you we'd meet again.
No.
Okay.
Nam się z tego przyda.
There's not much useful in here.
To głównie jakieś wskazówki chociaż.
Just hints at most. Although it does show the way to D6.
No.
Well, that's our destination then.
A.
Are you ready?
Jestem gotów.
So, how are we faring? Ullman, is everything ready?
<clears throat> Ale masz szramy te drewno mamy.
Vladimir?
Władimir, sprzęt gotowy.
The gear's ready.
You guys?
Ready.
Okej.
Saddle up then.
<clears throat> No dobra, no to w drogę.
По коням.
No a czemu nie? No. A, schodzimy, tak? Okej. Moi drodzy.
It's a nice base the Rangers got themselves.
No, czekajcie. Han zawdzięcza mu wszystko. Gdyby nie on, mój zezwłok gniłby teraz w tamtym tunelu z anomalią. Nigdy nie dotarłbym do biblioteki. Gdyby nie on, Miller nigdy by na mnie nawet nie spojrzał. Niezwykły z niego człowiek. Właściwie to nawet nie wiem, czy on w ogóle jest człowiekiem. Tak to Hunter wysłał mnie w tę podróż, ale moim przewodnikiem jest Han. To niezwykłe, bo nawet ludzie Millera, nie uznający żadnych autorytetów poza swym pułkownikiem, liczą się ze zdaniem tego filozofa włóczęgi i wierzą mu. Posiada jakąś przedziwną władzę nad ludźmi duszami. Chciałbym go jeszcze kiedyś spotkać. Mam wiele pytań, na które nikt poza nim nie zna odpowiedzi. Okej, więc lecimy. Lecimy na Szczecin! Opie! Będziemy się naparzać! Aaaa! Dobra, koniec tej agresji. Ale widzę, że tak spacerkiem sobie idziecie tutaj bez żadnego strachu. Dobra, no idzie nawet fajny oddział, ty.
Okej. Dobra. A, my tutaj idziemy. Dobra, ty jeszcze dalej.
Well, well, well.
Okej. No dobra, ciekawe, gdzie my tutaj teraz Gdzie to nas zaprowadzi. Dobra, nie, to nie. Podbiegnijmy sobie trochę. Ty!
It's the old church.
Klochy pod starą cerkwią. Dobra. I co teraz?
Dark tunnel, wheel rattle, and the smell of death.
Rozdział 6. Ciemny tunel. Stukot kół i zapach śmierci. Się nasza podróż do D6.
That's how our journey to D6 began.
Czułem jednak, że zbliżamy się do celu.
But our goal seemed closer now.
No ja też to czuję, no. Czuję to aż nagle.
According to the map, there are several ways of reaching D6.
Czyś tam kilka sposobów niż.
Now, the closest one is through the facilities near Kievskaya. Okay, we try that route.
Kievskaya? We've heard strange things about that station.
No trudno.
There was an explosion in the tunnel, and lots of people were buried alive. Now, rumor has it they survived, but no longer resemble humans. They also say something strange has been sighted in those tunnels, some kind of fog.
A.
Bullshit, probably.
No, też tak myślę. 2, 3, 4, 5, 6. 6 nas jest.
Vladimir lost all his family in the tunnels. He doesn't remember anything about what happened. Artyom, what's up? Artyom?
Okej, coś niepokojącego się dzieje. Kurde, no trochę tutaj. <clears throat> No, niepokojące sprawy. Co tutaj się nam przydarzają. Mamy drzewo. I to jest jego matka? To jest jego matka chyba, no. No dobra. Co to za głosy, ty? Hej. To jest ten cień? Artem. Dobra, no nie zatrzymuję się, idę, tak? Dobra. No jebany robactwo.
Artyom! Artyom! Artyom!
No. I co? I co mi tutaj cię te sole trzy?
Wake up, Artyom, wake up!
Dobra.
Great, he's coming to.
No.
Put the light away, you're blinding him. Artyom, are you okay?
No nie.
Can you stand up?
Okej.
Artyom, what was that?
Nie, no trochę mi się zjechało, no.
Great, stop here.
Ekstra, zatrzymałem się tu. Dobra, cholera. Aż ciarki do plecach przychodzą, no. Zdarza się. A, <clears throat> dobra, ale ładna tutaj machina, no. Moi drodzy.
Boris, take a look at the gate.
Okej.
The control unit is broken to Smithereens.
Stary, co jest?
All the lines are cut.
Vlad, get your tools ready. We need this door open. Artyom, you stay here and cover our backs.
Okej. No. Okej. Dobra.
Throw the switches.
Okej, R.
Something's out there.
Napompuj broń, podnoszoną R.
Something's closing in.
Ignore it!
Fire!
Dobra. Okej. Dobra, lecimy. Szybko. Dobra. Czekajcie. Szybko, kręć tą korbką.
On my mark.
Dobra. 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 Oni się palą, ty. Palcie się, wy gnidy, wy. Okej.
On my mark.
Dobra, szybko. Dobra. Mamy to. To się całe pali, moi drodzy. Ostatni przącznik.
Hurry up! The anomaly is really close now!
Dobra. Dobra.
Damn you!
Teraz. A.
Fucking dead!
The gate's open!
No.
Блять, it won't start!
Jak to nie chce zapalić, no? Dobra. Jedziemy. Jakieś anomalie jadą. Dobra. I co teraz?
Oh, we made it.
No.
Well, I wouldn't want to be there now.
No nikt by nie chciał, no. Dobra. Jesteśmy na stacji, czy nie? A. Dobra, daj mi to.
Okay, let's get ourselves together. There's a long road ahead.
Okay, guys, this is the door leading to D6.
Dobra.
What's that?
Okej.
Oh, chort.
It's dark in here.
No okej. No co ty nie powiesz?
Okay, go for it.
Okej, i dobra. I tutaj, moi drodzy, zakończymy odcineczek.
The chaos of the tunnel was locked away behind the airlock gates. They seemed invulnerable. And at that moment, so did my comrades.
All right, we've broken through.
Dobra, moi drodzy. Tutaj zakończymy odcineczek. Ja dziękuję za uwagę. Jeśli film się spodobał, to duża łapa w górę. Przede wszystkim subskrypcja z dzwoneczkiem tam pod filmem. Oczywiście ma być szara, nie czerwona. Zostaw dzwoneczek, żeby na bieżąco z filmami. Daj komentarz, dam ci serducho. Ja dziękuję za uwagę. Do zobaczenia do następnego odcinka. Elo, na razie.